Większość kobiet, która boryka się z problemem wypadania narządów płciowych, to według przekonania społecznego ta grupa kobiet, która znajduje się w okresie okołomenopauzalnym i postmenopauzalnym, czyli grupa 50+, 60+ i 70+. Uprzejmie informuję, moje drogie panie, że to jest informacja nieprawdziwa. Znaczna część tych dolegliwości występuje u kobiet w młodym wieku, w okresie poporodowym, kiedy pojawiają się te dolegliwości po raz pierwszy. Jeżeli one się pojawiają, to proszę, abyście panie nie liczyły na to, że te dolegliwości cofną się, że one znikną, że jakoś ten problem z upływem czasu poporodowym się sam rozwiąże. On się sam nie rozwiąże. To wypadanie narządów płciowych polega najczęściej na poczuciu obecności w przestrzeni między wargami sromowymi, czyli przy wejściu do pochwy obecności przedniej ściany pochwy, czy jak to pacjentki często określają, jakiejś twardej tkanki. Najczęstszą tą twardą tkanką jest szyjka, czyli mamy do czynienia z wypadaniem zarówno przedniej ściany pochwy, szyjki macicy, jak i tylnej ściany pochwy. Wszystkie te dolegliwości, które pacjentka sprawdza na początku, czasami pojawiające już się po okresie porodu, są przez nią lekceważone. I z tego miejsca chciałbym bardzo uprzejmie prosić wszystkie panie, które zaobserwują takie objawy u siebie, aby możliwie jak najszybciej skorzystać z rady ginekologa, u którego panie się leczycie na stałe. Jeżeli on uzna, że występuje u państwa obniżenie narządów płciowych, to zapraszam bardzo serdecznie do naszego centrum. Na świecie trwa dyskusja na temat sposobu udzielenia pomocy tym pacjentkom. Na początku rozpoczęcia ery implantacji siatek drogą przezpochwową był wielki entuzjazm dotyczący tej drogi w zakresie naprawy tego defektu, jakim jest wypadanie narządów płciowych. Okazuje się, że według ostatnich rekomendacji te techniki przezpochwowe są dzisiaj coraz bardziej krytykowane. Dlatego zwiększyło się zainteresowanie technikami minimalnie inwazyjnymi, znanymi już wcześniej, a wypieranymi przez techniki przezpochwowe, czyli technikami minimalnie inwazyjnej chirurgii przy użyciu operacji laparoskopowych. Złotym standardem jest w terapii wypadania narządów płciowych w minimalnie inwazyjnej chirurgii laparoskopowej sakrokolpopeksja. Ale sakrokolpopeksja, czyli zabieg polegający na podwieszeniu wypadającej części, mówiąc kolokwialnie, do kręgosłupa, jest tego rodzaju zabiegiem, który wiąże się z ryzykami.
Od roku 2018 stosujemy w naszym Centrum Minimalnie Inwazyjnej Chirurgii Miednicy Mniejszej metodę alternatywną, o wiele bardziej bezpieczną, tak samo skuteczną jak sakrokolpopeksja, czyli zabieg polegający na uteropeksji bocznej, czyli na podwieszeniu bocznym macicy i pochwy z przedniej ściany, w przypadku wypadania przedniej ściany i szyjki macicy do powłoki brzusznej. Ten sposób działania został określony jako metoda Dubuisson. Pan profesor Jean-Bernard Dubuisson był kilkakrotnie gościem naszego Centrum Minimalnej Inwazyjnej Chirurgii Miednicy Mniejszej i od 2018 roku na stałe wykonujemy te zabiegi w naszym szpitalu. W naszym centrum poprzez założenie laparoskopu, czyli wykonanie dwóch nacięć 10 mm i czterech nacięć 5 mm jesteśmy w stanie Państwu pomóc. Pacjentki zjawiają się jednego dnia, kolejnego dnia są operowane, a kolejnego dnia idą do domu. Następnie są pod kontrolą naszego centrum po miesiącu, po 6 miesiącach i po 12 miesiącach od wykonania operacji. Także nie zostaniecie Panie pozostawione same sobie po tej operacji. W związku z tym zachęcam do tego, aby w przypadku występowania wypadania narządów płciowych, uczucia dyskomfortu związanego z pojawianiem się przedniej ściany pochwy, czy tylnej ściany pochwy, czy szyjki macicy w szparze sromowej, albo w przypadku trudności z założeniem na przykład tamponów dopochwowych, co jest pierwszym takim sygnałem, że te tampony się obniżają po ich założeniu bądź wypadają. Są to wszystko elementy, które powinny wzbudzić pewien niepokój u pacjentek i zachęcam do tego, aby w sytuacji występowania takich objawów skorzystać z pomocy ginekologa. Jeżeli ginekolog uzna, że występuje u pań obniżenie narządów płciowych, to proszę nie bagatelizować tego zjawiska, nie oczekiwać, że jest to naturalny mechanizm zmian, które występują w narządach płciowych u kobiety w okresie poporodowym, albo że jest to naturalny mechanizm procesu starzenia się, ponieważ są to informacje nieprawdziwe. Jeżeli pojawiają się takie objawy, które powodują znaczny dyskomfort w życiu codziennym, wiecie Panie doskonale te, które cierpią z tego powodu, jak to przeszkadza w normalnym życiu, jak często występują otarcia śluzówki pochwy, zaczerwienienia i odczyny zapalne, które przekładają się dość często na odczyny zapalne dotyczące układu moczowego. To wszystko można zlikwidować poprzez profesjonalne zastosowanie minimalnej inwazyjnej chirurgii w zakresie podwieszenia narządów płciowych. Zachęcam w związku z tym do tego, abyście w sytuacji występowania jakichkolwiek tego rodzaju objawów zechciały skorzystać z pomocy swoich ginekologów, a jeżeli oni uznają, że występuje u pań obniżenie narządów płciowych, bądź stwierdzą, że występuje wypadanie narządów płciowych, to zachęcam do odwiedzenia strony internetowej naszego szpitala i Centrum Minimalnie Inwazyjnej Chirurgii Miednicy Mniejszej, a my znajdziemy sposób, aby paniom pomóc. Zachęcam w związku z tym, żeby nie bagatelizować tych dolegliwości, ponieważ komfort życia codziennego jest niezwykle ważny. Ale niezwykle niepokojącym jest to, że nie zjawiają się pacjentki z tego rodzaju dolegliwościami mimo krępujących sytuacji związanych z ich aktywnością seksualną. Jeżeli ktoś uważa, że aktywność seksualna nie ma znaczenia w naszym życiu, to nie mówi prawdy. Ja uważam odmiennie. Uważam, że satysfakcja z życia seksualnego przekłada się na wiele płaszczyzn naszego życia. W związku z tym, jeżeli ten rodzaj dolegliwości, który jest chorobą, którą można zlikwidować, wyleczymy, to wówczas przywracamy Wam, moje drogie Panie, szansę na powrót do normalnej aktywności seksualnej. Zachęcam w związku z tym każdą z pań, która ma ten rodzaj dolegliwości, do odwiedzenia naszej strony internetowej i odwiedzenia naszego centrum, a my znajdziemy sposób, żeby Paniom w sposób skuteczny pomóc.